W dużej ilości rzeczy, które robiłeś, przejawiało się dużo zła, dużo agresywnych zachowań i tak dalej, ale w tej scenie nawet kiedy odbierała cię twoja ciocia, było widać takiego małego chłopca, który nadal ubierał maskę agresywnego chłopca, który po prostu chciał, żeby wszyscy się od niego odpierdolili.
Wiesz co, to nie jest tak, że robiłem dużo złego. Ja po prostu na tamten okres uważałem, że to jest dobre. To nie jest tak, że mówiłem ci i w książce napisałem, podkreślałem to wiele razy.
Mhm.
Ja nigdy nie biłem słabszej osoby albo osoby, która powiedziała, że się poddaje, że ona się nie chce sprawdzać. Ja nigdy czegoś takiego.
Mhm.
Zawsze była to forma rywalizacji, sprawdzenia się i tylko wtedy były rękoczyny, że tak powiem. A tak to nie było czegoś takiego, że...
Ale ja nawet o tym nie myślę w taki sposób. Był u mnie Sarius i Sarius powiedział taką bardzo, bardzo mądrą rzecz, którą usłyszałem wtedy pierwszy raz, że agresja jest też wyrazem wrażliwości. Twoja siostra w dokumencie mówi, że było tak, że niektóre dzieci nie mogły się z tobą bawić, bo rodzice im nie pozwalali. To jest pewnego rodzaju szykanowanie.
No było tak. Zawsze mnie kojarzyli z takim łobuzem, że właśnie się biłem, wiesz, ja potrafiłem, na przykład dostałem kimono nowe i potrafiłem wyjść na ulicę w kimonie, <laughs> gdzie to, wiesz, to były, no jak wariat i na przykład wołałem chłopaków, żeby się ze mną bili, bo miałem nowe kimono i wiesz, ktoś wracał do domu, ząb wybity, czy tam rozwalone oko, no to się też nie dziwię, no jakbym też nie chciał, żeby moje dziecko się bawiło z takim wtedy chłopakiem.
Mhm. Mhm. Mhm.